Hej, cześć, siemano, ja jestem Admiros, witam was w nowej serii Zagrajmy w Thief. Tak, nowy komputer, nowe możliwości, Thief. Tak więc będę grał w Thiefa, z racji tego, że mam nowy komputer, więc akurat się złożyło tak pięknie, że kupując laptopa kilka miesięcy temu, <clears throat> bodajże to był listopad, dostałem kod na dwie gry na Steama. No i ten kod był do wykorzystania do końca 2013 roku. I co ciekawe, chciałem go wykorzystać na Far Cry'a trójkę, ale tak zwlekałem, zwlekałem, aż wreszcie pojawił się przedpremierowo Thief. Tak więc postanowiłem, że wykorzystam kod na Thiefa. A wtedy jeszcze miałem stary komputer, więc pomyślałem już tak przyszłościowo trochę, powiedzmy. <laughs> Tak więc teraz dzisiaj sobie zaczynamy nowe Zagrajmy. Będzie to Thief i będę na nim testował mój nowy sprzęt. Zobaczymy, jak tam FPS-y będą mi spadać, ale raczej nie będą mi spadać poniżej 60, więc będzie fajnie. Grafika ustawiona bardzo wysoka, czy tam dość wysoka. Nie chciałem na maksa ustawiać, bo i tak tego nie zobaczycie na filmiku, a nie chciałbym mieć spadków FPS-ów, tak więc taka jaka jest, myślę, że wystarczy. Tutaj już mam wszystko, powiedzmy, poustawiane. I może teraz kilka słów na temat gry. No jak wiadomo, Thief, złodziej, skradanka. Wcielamy się w rolę Garreta, który powraca do wielkiego miasta, które jest nazwane City. Wielka metropolia nazwana City. No i tam będziemy kraść, okradać coraz to, coraz to bogatszych ludzi i zapoznawać się z wydarzeniami, które miały miejsce w mieście, a mianowicie chodzi tutaj o jakąś plagę. Dokładnie nie wiem, bo tylko czytałem recenzję. Wszystko wyjdzie w praniu, jak to się mówi, podczas grania. Tak więc bez zbędnego tutaj gadania, po prostu nowa gra. Rozpoczęcie nowej gry, nadpiszę ostatni punkt z autozapisu. Tak, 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 chcę kontynuować, nie chcę starego zapisu. Dobra, mamy 4 poziomy trudności, a właściwie to 3 i własny. Szelma, złodziej, mistrz. O, trudna rozgrywka. Weźmiemy sobie złodzieja, czyli zwykłego thiefa, takiego kradzieja trochę. Trochę kradzieja, ale trochę bardziej takiego złodzieja. <laughs> Dobra, jedziemy. Wczytywanie. Wskazówka. Wodne strzały potrafią likwidować źródła światła poprzez ugaszenie płomieni. Używaj skrzyni w swojej kryjówce do przechowania rzeczy, które mogą się przydać później. No wiadomo, skryjówka zawsze, zawsze potrzebna. No. Wczyta się. Jej!
There's one thing this city's taught me. You can put a price on anything. Secrets, reputations, a life. And trust? If you have to ask, you can't afford it. But then I suppose none of that matters when you're me. After all, when did I ever pay for anything?
<laughs> Dokładnie. Wow, ale ścina! A, pewnie się nie doczytało coś. Powiedzmy. Tu jakiś błąd graficzny czy coś? Nie wiem. Nieważne. O, już jest wszystko w porządku. Po prostu musiało się chyba doczytać. Dobra. Od razu kradnę. Co my tu mamy? To już prolog przeszedłem w sumie. Znaczy nie prolog, tylko tą scenę.
Too much light.
Tutaj gościu leży, trzeba go okraść.
Let's make it a little more cozy in here.
Jakieś kielichy, filiżaneczki. O! Nóż. Co my tu mamy? Pióro. Nożyce. O, piersiówka. To musi być drogie. 8 golda tylko. Kurde, mało. O, świecznik 15. Gdzieś tu pamiętam było coś jeszcze drogiego. Tylko pewnie jak zawsze gdzieś to przeoczyłem. Wow, ale grafika jest piękna po prostu. Nowy komputer, nowa grafika. O, zegarek kieszonkowy, tak, 20. <clears throat> Dobrze myślę, co się kuca? Tak. Co się kuca? Tu jeszcze mam szufladkę do sprawdzenia. Czy nie? Czy już ją przeszukałem chyba? A tą szafkę mogę? Nie mogę. A nie wszystko można przeszukać. O, co to jest? Flakon perfum, 7 golda. Mało. Portmonetka 17. <laughs> Portmonetka zawsze pełna. A ciekawe, czy w niej są jakieś pieniądze, czy nie ma. To może być ciekawe. On sobie śpi, czy on jest w ogóle pijany? What the fuck? Ech, nie mogę wskoczyć na łóżko. <laughs> Albo go obudzić. Zabawnie by było. Dobra, z tego co widzę... O, świeczka. Chyba powinienem ją na samym początku zgasić. A ja tak zwlekałem. Dobra, czy jeszcze coś tutaj jest? Piękny obraz. Mogę to wziąć? Świeci się trochę złotem. <laughs> Nie, to chyba byłoby już... A? Nie, myślałem, że on ma jakiś... Do paska coś przypięte, jakiś złoty... Złote coś. Tak, on jest upity. Już ma butelkę w ręku. Nie zauważyłem tego wcześniej. Dobra, to wychodzę. O! Miasteczko. Widzę, że tu impreza trwa na całego. Dobra, nieważne. Idziemy dalej.
Okej, E podnieś. Aha, muszę wciskać E, dobra. Powolutku, powolutku. Hopla. Most w Auldale. Dziwne nazwy mają. <clears throat> Okej. Wow. Ptaki reagują na nagły ruch, alarmując wszystkich wokół. Dobra, czyli ptaszki muszę omijać. Teleskop. Nie mogę go wziąć, szkoda. Troszkę się poskradam.
Someone's a bird lover. That painting's more my taste. I should take a closer look.
Ta. Niestety nie jestem zbyt dobry w skradankach. I coś czuję, że będę dużo razy ginął, ale okej. Chciałem zagrać w Thiefa, więc będzie Thief. Okej, coś tutaj mamy przeszukać. O! Tu coś jest. Fajnie. Otwórz zamek. Poruszaj myszką, aby znaleźć czuły punkt każdej zapadki. Wciśnij, aby ustawić zapadkę we właściwej pozycji. Okej. Ups. Okej, okej. O, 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 o. Jest, udało się. Jeszcze trzecia. I wszystkie ustawione, dobra. Mamy save. A co tam jest? Dużo golda pewnie. O, shiny. Hu, hu, hu.
What the?
O nie. Kto to zrobił?
Well, they do call the rooftops the Thieves' Highway. I just hope that's not who I think it is.
Tak, to jest ta osoba, o której myślisz. Garrett. Tutaj coś jest. Strzała ze sznurem. Nie mogę skakać. Czy w tej grze można skakać, czy nie można? Ciekawe. Okej. <clears throat> 8. Aha, Y obserwuj. Tu mam trafić pewnie. Puść, aby strzelić strzałę ze sznurem, belkę. Okej. Wow. Hopla. Okej, W wspina się takie dość proste rzeczy, jak na sam początek. I kogo my tu mamy?
Erin. Of course it is. Care to make a little more noise next time?
How else would you know it was me?
Basso did tell you we were working together on this, right?
Well, I showed up, so what do you think?
<laughs> I think you haven't changed a bit. Come on, it'll be just like old times.
<laughs> Jest! Trochę akcji. Spacja, wow. Biegniemy. Gdzie uciekasz, Erin? Zaczekaj na mnie. Ale ona jest szybka. I hopla. Wow.
Glad you could make it.
Did you pick that route because it was fast or because you thought it'd be fun?
Can it be both?
Come on, let's get Basso his commission.
<laughs> Ciekawe, klejnot światła, co my tu mamy? Wyświetlony w lewym dolnym rogu ekranu. Wskazuje, czy znajdujesz się obecnie w cieniu. W cieniu trudniej jest cię wykryć. No, fajna podpowiedź. Jak wiecie, na samym początku zaznaczyłem poziom trudności normalny.
Are you going to use any of those shadows, Lady Lamplight?
I was just scouting ahead. I know you always like to go first.
Tak, zaznaczyłem na początku poziom trudności normalny. A jak wiecie, jestem bardzo słaby w takie gry skradankowe, <laughs> więc będzie śmiesznie, czuję to. Zaraz zostanę wykryty pewnie. Podglądaj. O. Siema. Wychyl się. AD. Dobra. <clears throat> Nic tutaj więcej. O, światło. Nie mogę go zgasić, bo to latarnia. Ha, ha, ha.
You should get yourself one of these. See you on the other side.
Looks like I won't be going that way.
Let's finish unloading before summer's day's over.
O, też chcę takie.
Why not drink to a job well done first?
We can't just leave the cart out here.
It's festival time.
O nie, będę musiał się przekraść.
Your average thief will be under a table in an alehouse.
Wow, też są ludzie.
And the watch will be levered up too.
Okej, no to lecimy.
I'm not haggling fines with a cheap cart again.
Auć. Okej, przeżyłem. Tu coś leży. Portmonetka. Tutaj jest jakiś kielich. 105. Fajnie, już mam trochę golda. Ciekawe, co będzie można za tego golda kupować. Będzie fajnie. Jak będzie się dało kupić ten szpon, co ona ma. Ale coś czuję, że będzie się dało. Tak mi się wydaje bynajmniej. Spacja, aby wspinać się po drabinach. Myślałem, że wystarczy W wcisnąć. Czyli iść do przodu.
Garrett, come on.
O, tu jesteś. Hopla.
Jealous of the claw?
No pewnie.
I made it myself.
I'm sure the watch will be very impressed. They'll certainly hear us coming.
They'll have to catch me first.
Just be aware of your surroundings.
It's not about taking in the sights, Garrett. It's about taking in the loot.
Przykucnąć, okej. Łupy, tak? Czy mam tutaj zeskoczyć? Chyba tak.
You do still steal, right?
I've been stealing since before you could crawl.
O.
There's the Garrett I know. How about a friendly wager? Let's see who can take in the most.
Zakładzik mówisz, tak? Spoko. Damy radę. Mhm. Rozejrzyjmy się, okej. R. Wow. Myślałem, że on się złapie czegoś i w górę go wybije, a to jednak nie. Po prostu drabina. Dobra, <laughs> lecimy dalej. Co to było? Chyba się przesłyszałem. O nie, ptaki.
Look what I found. You and me out on the town? Why did we stop doing this again?
Do you really need to ask?
Dlaczego przestali kraść? Ciekawe. Hopla. Okej, jesteśmy w domku. Co my tu mamy? Łe, ręczniki. Nożyce. To jakiś krawiec pewnie. Nic specjalnego. Otwórz zamek. <clears throat> To zgasimy, bo jest niepotrzebne. Bransoletkę weźmiemy. I co tu jeszcze jest ciekawego? Okej, spójrz w dziurkę.
It pays to keep a low profile in places where I'm not welcome.
Pyk.
There's a lot of those places.
Pyk. I... no dawaj, dawaj. Pyk. Przytrzymaj E, aby zaglądać. Aha. Też fajne. Mamy tutaj coś wartościowego. Łóżko. Uuu. W sumie już to otworzyłem, więc po prostu sobie tam wejdę. Nie, nikogo nie ma. To musi być wartościowe. O! Teleskop 45 golda. Okej, no notatkę przeczytam sobie na końcu. Takie rzeczy zawsze należy zostawiać na deser. Zgasimy ładnie. Portmonetka. Dlaczego portmonetki są takie tanie? W portmonetce powinien być największy gold w sumie. No cóż, nie ma to nie ma. O! Puchar. Dobra, już nazbierałem tyle tych rzeczy, że już Garrett powinien przemieszczać się z prędkością pół kilometra na godzinę. <laughs> Nie więcej. Albo jeszcze mniej. Kałmasz. Nic. <clears throat> Zgaśmy to. Po co tutaj w ogóle jest tak jasno?
No i notatka na koniec. <clears throat> F1.
Hard to keep a secret in this neighborhood.
Zobaczmy. Dziennik podglądacza. <laughs> Madame Flowers. Związek ze strażnikiem trwa. Męża wciąż nie ma. Wysłać anonim? Pan wynajmuje mieszkanie po drugiej stronie ulicy. Musi mieć sejf ścienny na dolnym piętrze, na lewo od schodów. Ciągle przychodzą mu przez ręce jakieś cenne rzeczy, ale nie umiem dokładnie ustalić, gdzie je chowa. Wiedziałem, że on coś knuje. Od kilku dni nic. Zszedł. Nigdy nie widziałem żadnych krewnych. Spadek? Ciekawe. O, tu mam jeszcze prolog. Aha, dobra. Pod F1 są te zadania, tak? Uzyskaj szczegóły dotyczące włamania. Nie daj się zauważyć ani usłyszeć. Postęp gracza. Duch, spryciarz, drapieżnik. Ukończone rozdziały w każdym ze stylów. Ciekawe, można ukończyć na kilka sposobów to. Statystyki. Czas gry 12, 185. Aha, dobra, tu mam takie różne rzeczy. Sprzęt i ulepszenia, wyposażenie. Zobaczmy. Aha, strzała ze sznurem. No, w sumie nic więcej nie mam. Unikaty. Unikatowe łupy. Warte więcej niż waga w złocie. A, lśniące upierzenie. Ładne. Zapomniana pamiątka z czasów Lady Christina. Balowała za młodu jeszcze przed wypadku, który spowodował, że obsesyjnie zaczęła opiekować się rannymi ptakami. A, no tak w sumie. To ma sens, tam były ptaki na górze. Dokumenty. Prolog. Aha, dziennik podglądacza. To jest ważny chyba jakiś dokument. Albo i nie. Tu jest mapka. Uzyskaj szczegóły dotyczące włamania. Co my tu mamy? Basso ostrzegał, że dzisiejsze zlecenie będzie niebezpieczne i że należy być przygotowanym na wszystko. Co ciekawe, nie zdradził więcej szczegółów, tylko wskazał pewien dom w mieście. Pewne instrukcje zostały zapisane w notatce ukrytej wewnątrz. Basso dziwnie się zachował. Coś tu się nie zgadza. Gareth? Aha, dobra. A potem? Aha, taka większa mapka. I ona zniknie, czy nie zniknie? Chyba nie zniknie.
If you're going to urinate in the street like a watchman, at least do it out of the light. Everybody can see you.
<laughs> The ale has to go somewhere, dear. I'm just the middleman. Besides, you're the only one watching.
Every day I'm reminded what a cat you were.
<laughs> Come on, let's go try those gabble wings.
Tak, nikt mnie nie obserwuje oprócz ciebie.
Yeah, those gabble wings sound delicious.
<laughs> A Gareth to co? Przytrzymaj. <laughs> Nie no, zabawne. Podnosimy. Dawaj, dawaj, dawaj. No i jestem.
Aha, dobra, tu mam zaznaczone, że jest ptak. Zamknijmy. Jest tu coś więcej wartościowego, czy... O! Wiatrak! Wentylator w sumie. W tych czasach? Ciekawe. Czy oni tu mają prąd? O, obraz. Nic nie mogę z nim zrobić. O! Puchar. I szuflady, w których oczywiście nic nie ma. No, jak żeby inaczej. Czy jest tutaj coś jeszcze do przeszukania? Zapewne jest, ale ja jestem po prostu ślepy. Tym oknem przyszedłem. Tutaj zamknięte drzwi. Aha, dobra. Już widzę, tu jest taki czerwony wskaźnik. Jak on się ładuje, to ptak mnie wykrywa jakoś. I później jak się przekroczy ten poziom, to ptak zacznie krzyczeć.
So how much did you steal? <laughs>
It's not how much you steal. It's what you steal.
And how you steal it.
O.
Looks like this primal stone thing that Basso wants is in the ceremony room at Northcrest Manor.
It's the Baron's mansion. Won't be easy.
Worried?
Yes, and so should you.
We'll be fine. I'll pick up your slack.
This job's getting more complicated by the second.
<laughs> Tak, Erin wszystko nam komplikuje. <laughs> Co za dziewczyna. Pięknie. I okej.
That's a lot of guards.
They're definitely not here for the summer festival dance. A lot of guards means a lot of steel. Thieves and swords do not get on well.
I've never had a problem with swords. But then again, I'm not just a thief.
O, nie jesteś tylko złodziejką, to co jesteś? Szermierką jednocześnie? <laughs> Szermierzem? Czy jak tam zwał? Dobra, przejdź przez ogrody.
We can't let the Baron's guests see this thing giving out, and we can't frigging see without it.
Ah, they go off and on all the time.
Dobra, wiecie co? Jako że to jest
So you can't fix it?
Do I look like an engineer to you?
pierwsze nagranie, to po prostu sobie tutaj zakończę.
None of the staff can keep up with all his lordship's experiments.
Takie testowe, krótkie, 20-minutowe.
It's not going to be much of a brighter future if the lights don't work.
Zresztą w sumie nie wiem, czy wszystkie odcinki takie będą. Zobaczy się jeszcze. Tak więc chyba tu był save. Czy w ogóle... Aha, nie ma tutaj zapisz grę.
Aha, dobra, ręczne zapisy są niedostępne. Pewnie to jest prolog i dlatego jest po prostu niedostępne. No cóż, kończymy ten pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to napiszcie komentarz, czy wam się podobało. Zlajkujcie ten filmik, jeżeli chcecie mnie jakoś zmotywować czy coś. No i oczywiście możecie zasubskrybować mój kanał, jeżeli chcecie więcej materiałów ode mnie. To wszystko z mojej strony. Zapraszam na kolejny odcinek z Thiefa. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Cześć!